Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj zaproszę Was na cooking show. Co prawda ja nie jestem szefem kuchni, tylko wypróbuję jesienne przepisy innych ludzi i może moją zupę, jak zdążę, ale na pewno będą dwa ciasta i pumpkin spice. Tak. E, będzie jedno pumpkin pie i będzie takie e, coś jabłuszkowego. A, i, I zobaczymy. E, mam nadzieję, że będzie dobre, a jak nie będzie dobre, to będziecie wiedzieć, żeby, żeby tego nie robić. E, pierwsze ciasto, jakie zrobię, to jest takie właśnie to jabłuszkowe. I ono jest fajne, bo ono hmm, nie ma jakby za dużo ciasta, to są głównie jabłka i to wychodzi strasznie fajnie. I to jest z takiego francuskiego kanału, e, tu się gdzieś wyświetli nazwa, e, więc jak się uczycie francuskiego, to super, bo można się pouczyć, a jak nie znacie francuskiego, to średnio nic nie zrozumiecie, ale możecie próbować. Bardzo, bardzo fajne przepisy ma dziewczyna. A, jeszcze muszę umyć jabłka. Bardzo się staram wykadrować, żeby to było dobrze. Nie wiem, czy mi wyjdzie. E, więc ona tam mówi, żeby obrać te jabłka, ale mi się nie chce. Plus mi nie przeszkadza fakt, że w tych jabłkach jest skórka, więc tylko wykroję te środki, I think. I, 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 i będzie super, bo już robiłam to ciasto i wyszło zajebiście. To jest takie ciasto jak... Ach, jak chcecie ludziom zaimponować, a jednocześnie nie macie za dużych skilli kucharskich. Bo to nie jest coś, co ja na przykład widziałam kiedykolwiek indziej, więc polecam serdecznie, bo naprawdę jeśli umiecie y, ogarnąć jabłka tak, żeby nie miały tych środek z pestkami, środków z pestkami, to wyjdzie. Y, nie widać ani do końca mnie, ani tych jabłek. Nie jestem... O! Y. I don't know. Ogólnie nie jest to pro- profesjonalne show. Cooking ani show. No, no nie wiem, będę ucięta, ale widzicie jabłuszko.
Jabłuszka są teraz chyba, już może nie, ale były w sezonie. Chociaż nie wiem, w sumie jest listopad. To jeszcze są takie jesienne klimaty, ale już niezbyt zbyt, no nie wiem, no. Możecie napisać, czy są w sezonie, czy nie są w sezonie. Ogólnie z tego zrobię ocet. Nie, nie wyrzucam, bo bardzo lubię kuchnię resztkową i bardzo lubię też ocet jabłkowy. Więc to sobie zostawiam, czego nie użyję. I polecam tak w ogóle robić, bo to fajnie, nie marnuje się pieniędzy, niczego w sumie za bardzo. Jest, są same pozytywne wibracje przekazywane. I teraz sobie e, kroję te jabłka w takie jak najbardziej płaskie kawałki. Ogólnie gotowanie w pewien sposób mnie uspokaja, ale nie lubię przepisów, z którymi trzeba dużo rzeczy robić. Znalazłam taki w miarę dobry kadr, jak już nie mam nic do powiedzenia. Okej, więc mamy taki wielką miskę jabłek i teraz idziemy po mniejszą miskę. Więc potrzebujemy mniejszej miski i wagi e, i listy, bo nagrywam to telefonem i mam tu listę, czego potrzebuję. Otóż potrzebuję dwa jajka, masło, y, mam wszystko w sumie. To zaczniemy. I tak, y, daję osiemdziesiąt gramów mąki. A, za dużo. No to bardziej jest y, program rozrywkowy. Ja się bawię dobrze w sumie. Teraz robimy czterdzieści gram cukru. Uwaga, o. Jak jesteście fit świrami, możecie dać ksylitol. Miód by też był zarąbisty. Mm, dodałam dwa jajka, sto mililitrów tego mleka, tego ekstraktu waniliowego. I przepis mi każe też sok z cytryny dać. To daję. A, dobra, nie wleciała mi chyba żadna.
Pestka. Ale jak wleciała, to trudno. Jakby... Tak szczerze. Coś się stanie? No najwyżej ktoś przegryzie i będzie niedobre. Masło teraz. Wagi już nie mam, a miało być dwadzieścia pięć gramów. Ale muszę i tak je rozpuścić. E, w przepisie miał być cukier waniliowy, ale go nie mam i mam tylko cukier ze skórką cytrynową. Także chyba take it or leave it, I guess. Proszek do... O, się zrobiło masło. E, I ja dodaję, tego w przepisie nie ma, ale ja jestem crazolką. I dodaję cynamon i gałkę muszkatołową. Pachnie to ładnie. Dodaję też masło i szczyptę soli. Ja jestem zbyt leniwa, żeby wyjąć taką automatyczną trzepaczkę, zamontować wszystko, żeby mi to się trzepało i potem to umyć i rozmontować. Więc wszystko robię manualną. Jakby tego ciasta nie wyszło za dużo. I teraz wylewam to na te jabłka. E, wiem, że a little bit crazy to wygląda, bo będą w sumie jabłka z odrobiną ciasta, ale możecie zaufać. Jeśli lubicie takie wilgotne rzeczy, to to jest ciasto dla Was. Więc ja teraz mieszam to. Ale nie jakoś super. Znaczy dokładnie w sumie mieszam. Ale nie wiem, czy super dokładnie. No tak, żeby mniej więcej jabłka były wszystkie pokryte, ale jak jakieś będzie niepokryte, to nic się nie stanie. I wyciągam teraz tą tortownicę, biorę masełko. Tortownicę, no właściwie, no naczynie żaroodporne jakiekolwiek. Blacha, nie blacha. Posmaruję masłem. Tak trochę. Trochę ręką. W kuchni nie ma być ładnie, a ma być smacznie. Ta, te wszystkie cooking show w telewizji czy na YouTubie nie wygląda tak życie. Dobra, jak już jest masło, damy też odrobinę mąki chyba. Tak to się robi, nie? Żeby nie przylegało. I nagrzewam piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni. Wszystkie jabłka wylewam. I porządnie tą całą masę wyskrobywuję. I teraz jakby tak robię. Powinnam to zrobić partiami, ale nie zrobiłam.
I teraz tak jakby upycham to, żeby tu było jak najmniej miejsca takiego wolnego. W sensie, no wiadomo, że będą takie szparki z jabłek, ale nie takie duże. I nie wygląda to teraz ładnie w ogóle. Chociaż, no nie wiem, ale I guess jest jak jest. I wstawiam to na pięćdziesiąt minut, czasem godzinę potrzebuję, zależy od jabłek. I pokażę Wam, jak to wyjdzie. Umyłam miskę, gorące są jeszcze. Umyłam miskę, w której robiłam ciasto i wrzuciłam tu te dynie i teraz zrobię pumpkin pie. To jest taka specjalna dynia, którą można ze skórką jeść. Mm-hmm. Ciasto do tarty. Tu mam taką wysłużoną foremkę mojej babci. Ale jest nadal dobra i jest okej. My zawsze jak dają zupę na wynos, to dają w takich plastikowych opakowaniach i my to zawsze z rodziną zostawiamy. Wylało mi się. I chyba dobrze, bo potem można używać tego. Na przykład ja teraz tego używam. Tyle myślicie, że to jest dwieście gram? No chyba jest. Nie wiem. Dobra, najwyżej będzie za dużo. O, i w ogóle to jest pumpkin pie y, z przepisu rozkosznego. Foremkę robię masłem. I ogólnie ten przepis jest trochę skomplikowany, bo to już jest taki przepis, jak zrobiliście parę ciast i chcecie zabrzmieć tak, wiecie, jakbyście mieli iść do MasterChefa, bo to jest jakaś taka tarta z palonym masłem i tak dalej. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale spróbujemy. Yy, kocham wyzwania. Proszę bardzo, piękna foremka od rozkosznego, bo on ma też przepis na tą tartę, że to ciasto ma być też na palonym maśle. Ale ja nie jestem aż tak fancy. Yy, zrobię najpierw to palone masło. Mam je po prostu w sumie spalić. Więc pozwalam się masłu spalić, a tymczasem wykładam formę. O, tu ktoś widzę, że próbował to w domu otworzyć. Moja siostra, podejrzewam. Nie wiem. Tam dodałam właśnie, masło mi się już spaliło, czyli dobrze. I dodałam je tutaj i teraz daję, daję jajka.
Dobra, e, co tam jeszcze? Miód pomarańcza. O Jezu, za pomarańcza. Hmm. O, bo tu też w tym przepisie jest, że ma być sok z pomarańczy, skórka z niej. Więc to już nawet o takie trochę bardziej świąteczne vibe zahacza. Ja po prostu chyba dodam tu kawałek tej skóry, albo może nie, może zetrę. Bo się zastanawiam, czy nie lepiej po prostu było dać kawałek tej skóry. Pokroję takie, dam trochę więcej może i pokroję w taki podłużny. Coś takiego, bo wiem, że to gorzkie, to to białe, więc staram się zrobić samą tą skórkę z góry. Werdykt jest taki, że lepiej nie będzie. Mogę tylko dodać resztę soku. I chyba dodałam trochę za dużo tego soku z pomarańczy. Chyba za bardzo się zatraciłam. Albo chociaż... No nie wiem, wydaje mi się, że będzie, że jest okej. Dobra, dam trochę tutaj mąki, bo... A, trochę miało być. Bo boję się, że... Że wyjdzie jednak... Że wyjdzie jednak zbyt. Dobra, wydaje mi się, że jest okej. Ładnie bardzo pachnie. I teraz dodaję tak. Cynamon. Nie żałuję sobie, ale też zostawiam, bo chcę dać trochę do pumpkin spice'u. E, gałkę muszkatołową też sobie tego nie żałuję. Imbir. No i mieszam. I tu powinna być jeszcze śmietanka kremówka, ale ja nie wiem, czy jej dodam. Może będzie gorsze, jak nie dodam. Dodam trochę tej śmietanki wegańskiej. I liczę, że to będzie ok. No dobra, i chyba jest. Eee, nakłuwam teraz to tym. Mam katastroficzne ciasto. Robię. No dobra, i kazali to od razu tu wlać, więc wlewam. E, liczę, że to jajko pomoże i się zetnie. Wkładam to też do piekarnika. I niech się on, w przepisie jest pół godziny, ale e, trochę ubrudziłam, ale i tak wyszło ok. E, Okej, i tutaj już nagram tylko z głosówką, bo do domu wróciła moja mama i siostra i nie chciałam, żeby gadały w tle. Robimy pumpkin spice, dodałam śmietankę wegańską, do tego parę łyżek puree i wymieszałam. Dodałam przyprawy, które się wyświetlają i tak się prezentują ciasta. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Ci się podobało i do zobaczenia. Cześć!